Siemanko widzowie, powracam. Powracam właśnie dzisiaj, 13 luty, godzina 10, 5 albo 10. Ja to o 10 nagrywam. Powracam, w końcu powracam na ten kanał. I za ten czas stworzyłem kanał Molokita. Mam nadzieję, że dużo osób weszło. Bo stworzyłem swój trzeci kanał. I tutaj mogę też zmienić nazwę na Molokita 3. Patrzcie, zapraszam Was na ten oto kanał. Dużo, 130 filmów. Zapraszam Was miło. Dużo filmów Molokita i Molokita 2. Na ten kanał Was mega zapraszam. Mam nadzieję, że dobijemy moje pierwsze 50 subów. Chcę Wam pokazać ten kanał. Tylko mam problem mały. Mam nadzieję, że Wy takiego nie macie. Na tableta wejdę, bo mi się wszystkie rzeczy nie wyświetlają. <clears throat> Molokita 2. I jest tutaj taka fioletowo-różowa ikona. Molokita 2. O. Kliknijcie sobie i tutaj macie taki film. I macie Molokita 2. Zapraszam Was oczywiście serdecznie na ten kanał. I mam pierwszy subskrybent. <laughs> Pierwszy subskrybent. Dziękuję Wam. Pamiętajcie, że nawet mogą być codziennie filmy na tym oto kanale. 3 filmy. Molokita, Molokita 2 i na tym. Ale powracam w końcu. Więc mam nadzieję, że się cieszycie. <clears throat> I ja już kończę, no. Może nawet 2 filmy dziennie będą. Bo ja odkryłem sposób na zmienianie. Dobra widzowie. Ja was żegnam, zostaw łapę w górę i suba, bo lecimy po 1000 subów. Na tamtym oczywiście po 50 i na Molokita po 1200. I ja już kończę, no. Powróciłem. Pa, pa. Pozdrawiam.